Się skacze, się pływa. Ciałko też mam zajebiste. Witajcie, Ancymone, jestem Mati, Cejrowski Flow Here. Zrobię taką epkę. To jest kurwa pomysł. Na pięćdziesiąt tysięcy widzów zrobię epkę. <laughs> Wpadłem na to teraz. Pięć utworów. A epka się będzie nazywała Cejrowski Flow. I tam będą kawałki o koszulach hawajskich i o pizzy hawajskiej. I ogólnie o tym, że podróżuję, ale tylko pociągiem i tylko po Polsce i tylko w trzy miejsca. Bo na więcej mnie nie stać. Egzotyka, biada version. Witajcie, witajcie, Ancymone, jestem Mati. Dziś sobie porozmawiamy. Dziś sobie porozmawiamy. Dzisiaj nie ma żadnego konkretnego tematu, ale dzisiaj po prostu chciałem z wami pogadać. Chciałem ten temat już poruszyć po tym, jak wróciłem w poniedziałek. Miałem wrócić w niedzielę, a wróciłem w poniedziałek. I dopiero tak naprawdę wróciłem we wtorek i powiem wam, że było fajnie. No ale ogólnie jest tak, że ten wyjazd dał mi naprawdę sporo. Prawda jest taka, że na tym YouTubie naprawdę się można zmęczyć i teraz nie mówię, że o Jezu, praca YouTubera ciężka, ciężka, bo, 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 bo męczy się człowiek. Tak powiem wam zupełnie szczerze, że jak się tak zapierdala, dosłownie się zapierdala z tymi filmami, żeby, żeby na przykład były codziennie albo nawet dwa razy dziennie, jak ostatnio u mnie na kanale się dzieje, to można się naprawdę zajebać psychicznie. Może nie, że aż, aż depresja, chociaż myślę, że w jakimś tam stopniu też. Nie mówię, że ja, ale można się naprawdę zajebiście zmęczyć tym wszystkim i trzeba czasem odpocząć. Nawet jak mnie nie było, to i tak zaplanowałem dla was post z filmami, także, także ta, ta, ta seria troszkę mi ratuje dupsko, ale wam się podoba, więc to jest fajnie. Takie ciągle się tworzy ruch na kanale, to jest zajebista sprawa. Potrzebowałem ogromnie takiego odpoczynku i ten odpoczynek i ten odpoczynek i relaks został mi dany. Z czego się naprawdę niesamowicie cieszę. Zrozumiałem chyba sporo spraw, zarówno podczas podróży, jak i podczas tego ogólnie całego wyjazdu. W tym filmie będę mówił wam populizmy, ale, ale chciałem sobie po prostu tak pogadać, bo, bo ja lubię sobie pogadać, bo ja lubię podsumować kilka rzeczy, po, lubię podsumowywać nie, niektóre tematy, lubię tak sobie po prostu z wami pogadać. Wy lubicie również mnie słuchać, przynajmniej z tego, co czytam w komentarzach. Także czemu by nie? Porozmawiamy sobie na tematy, które są niby oczywiste, a Mateunia i takie poruszy. Ostatnio w ogóle możecie zauważyć na moim kanale, że jest zapierdol, że staram się robić naprawdę dwa odcinki dziennie, ten normalny swój, a poza normalnym swoim jeszcze jeden z serii dziesięć najfajniejszych rzeczy, która jest kompletnie wyssana z palca i kompletnie nie ma sensu. Nie doszukujcie się tam drugiego dna. Błagam was i czytajcie opis, w którym jest właśnie to napisane. A poza tym czasem jeszcze zdarzało, ostatnio się chyba zdarzyło tak, że był film, dwa filmy były, bateria mi się rozładowuje, nie będę się denerwował, nie ma sensu się denerwować. Mówi wam to Mateusz. Ten wyjazd chyba naprawdę dał mi sporo, bo, bo nie wkurwiam się o bezsensowne rzeczy, ale dajcie mi tydzień, depresja i myśli samobójcze wrócą. <laughs> Żarty o samobójstwie. O, nawet się kurwa w pokoju śmieję. Ta, taki zabawny żarcik o samobójstwie. Mateusz, Mateusz się zabije. I prawda jest taka, że zawsze mówiłem wam, zawsze mówiłem do ludzi, żeby o coś osiągnąć, trzeba naprawdę zapierdalać. I to jest oczywiście popularna rzecz, ale mimo, że to mówiłem, nie zawsze się do tego stosowałem, bo często się zniechęcałem, jako że YouTube prowadzał chujowe algorytmy i nawet jak się zapierdzielało, znaczy jak myślałem, że się zapierdzielało, to, to i tak było kiepsko. Prawda jest taka, że teraz w tym momencie na YouTubie nie jest do końca kolorowo, mi jakoś wszystko udaje się zapierdalać. Tworząc te odcinki, dwa odcinki dziennie, naprawdę stworzyłem zajebisty ruch na kanale, jest ogrom ocen. Wszystkie, jaram się oporowo, że wszystkie filmy mają blisko albo nawet ponad tysiąca lajków i to wszystkie, już nie jest tak, że niektóre mają pięćset, tylko wszystkie mają około tysiąca i to jest zajebiście motywujące. Jest ogrom komentarzy, jest ogrom nowych widzów, trzeba zrobić live w końcu, dziś w ogóle będzie live i naprawdę jestem z tego zajebiście zadowolony i prawda jest taka, że mimo, że zawsze mówiłem, że to właśnie zapierdalanie daje efekty, to w tym momencie widzę naprawdę, że zapierdalam, bo czasem zerwam nocki, ale widać naprawdę zajebiste efekty, także pięćdziesiąt tysięcy widzów już się zbliża wielkimi krokami. Pamiętajcie, na pięćdziesiąt tysięcy widzów daję wam epkę, nagram coś zajebiście pojebanego, będzie śmiesznie, fajny pomysł w ogóle, nie? Kolejna sprawa jest taka, żeby inspirować się ludźmi, którzy są godni inspiracji. Ja w ogóle w, w ostatnim czasie i ostatni czas, przez ostatni czas mam na myśli, nie wiem, nawet pół roku. Jestem zajebiście zainspirowany Conorem McGregorem, który jest po prostu mistrzem w swojej dziedzinie. Jestem zainspirowany Aśką Jędrzejczyk, która jest po prostu machiną, jeśli chodzi o M M A i o pokazywanie, uważam, że można. I jestem zajebiście zainspirowany również yy, Kubą Quebo, Quebonafide z Ciechanowa, z mojego miasta. Z, znamy się. Koleś jest naprawdę również genialny i pokazuje, że wystarczy zapierdalać i wyjeżdżać z tej nawet Polski, żeby to nie była taka współpraca, że hej, wyślę ci zwrotkę, ty mi wyślesz zwrotkę i będzie kolaboracja. Nie, koleś pojechał do Włoch i nagrał, kurwa, track z jakimś właśnie włoskim raperem. Świetna sprawa. Koleś jeździ po całym świecie, znacie na pewno, koleś jeździ, ale koleś jeździ po całym świecie i jest po prostu, no, mistrzem. Ma tak po, fajnie poukładane w głowie, ma cele jakieś tam, też ciągle zapierdala i nie wyobrażam sobie chyba innego takiej persony, którą można by było się inspirować. Takiej młodszej, bo, bo ile on ma lat? Chyba trzy cztery lata starszy ode mnie, a już wygrywa życie, dosłownie. Także ja mam na, również nadzieję, że za, za te trzy cztery lata również będę wygrywał życie. Wiecie, to jeszcze nie Islandia, ale mniej więcej teraz życie piękne jak Disneyland. Kolejna sprawa, którą ogarnąłem. Kurwa, co to za włosy? Trzeba do fryzjera iść. Kolejna sprawa, którą ogarnąłem już na samym wyjeździe. Ogarnąłem to dzięki takiej fajnej pani. Bardzo fajnej, miłej pani. Że tak naprawdę, ja wiem, wiele osób mi to mówiło, ale teraz może bardziej to zrozumiałem. Im mniej się człowiek spina, tym naprawdę lepiej dla niego. Kurwa, naprawdę. Ja się zacząłem mniej denerwować. Lepiej gościu człowiek sypia, wysypia się, wcześniej może wstawać. O właśnie, pamiętajcie, że jak, jak, jak chcecie zacząć wygrywać życie, to, to takie wstawanie o dziesiątej albo dziewiątej to, to tak średnio.
Jak wstaniecie o siódmej i sobie na przykład zrobicie trening, to już później go nie musicie, nie musicie robić. Zrobicie ten trening, zjecie śniadanie, idziecie na wykłady, wrócicie i możecie napra- tak naprawdę robić wszystko, ale nie leżeć, tylko pozapierdalać. Kolejna sprawa jest taka, że jeśli teraz jesteście naprawdę młodzi, w podobnym wieku albo młodsi, w tym momencie nawet troszeczkę możecie pobiedować, nawet ten rok, ale zapierdalajcie i, i próbujcie wszystkiego, na co macie ochotę tak naprawdę. Mówię tu o, o pasjach i spełnianiu się, nie kurwa o narkotykach, żeby nie było, bo znowu będzie hej Mateusz, próbuj wszystkiego i to twoja wina, bierz odpowiedzialność za swoje słowa, czterdzieści pięć tysięcy widzów. Niedługo pięćdziesiąt. Wojciech Cejrowski Flow. Nie macie jeszcze rodzin, nie macie nikogo na utrzymaniu, macie tylko na siebie utrzymaniu i to jest inna sprawa, bo nie musicie nikogo karmić. Pierdalajcie jogurt z ryżem, ryż z jogurtem, popijajcie to wodą. Możecie naprawdę trochę pobiedować, a później się to ma, ma wam może opłacić. A jeśli wam, się wam nie opłaci, to i tak możecie w tym momencie ryzykować, bo teraz jest ten czas, w którym możecie zajebiście ryzykować. Jeszcze jedna osoba, która mnie zajebiście inspiruje. Nie chcę wam mówić, że to jest jakiś trener personalny, ani że to jest coach, bo, o, bo to była obraza. To jest po prostu człowiek, który ma zajebiście poukładane w głowie i dawno już nie widziałem tak, tak, tak pozytywnego i tak takiego fajnego gościa, który by mówił rzeczy i był w tym tak przekonujący i tak naprawdę ogarniał. Gary Vaynerchuk. Napiszę to w, w opisie na pewno. Koleś ma tak poukładane w głowie, że kolejna sprawa również jest oczywista, ale im bardziej jesteście wszechstronni, tym lepiej. Ja zawsze starałem się być wszechstronny, jeśli chodzi o y, rzeczy y, może artystyczne bardziej, manualne i takie życiowe może trochę mniej, może trzeba czas to trochę nadrobić, tak, tak właśnie pomyślałem. Nawet jeśli myślicie, że nie przyda się wam coś w życiu, pytajcie się kurwa czego możecie, jakiekolwiek roboty. Prawda jest taka, że nigdy nie wiecie, co was może w życiu spotkać i nigdy nie wiecie, co wam się może przydać i w jakich sytuacjach będziecie. Fajnie jest być wszechstronnym, bo zawsze może się coś przydać, nawet nie w pracy, ale dla samych siebie. Nie będziecie musieli na przykład płacić komuś, żeby coś za was zrobił. Ludzie bogaci nie płacą ludziom, żeby coś za nich robili. Ludzie bogaci również nie rozdają pieniędzy. Pamiętajcie, jak ktoś do was podejdzie, jakiś, jakiś żul czy żulietta i będzie chciał od was pięćdziesiąt groszy, nie dawajcie. Bogaci ludzie, nie, nie to, że są skąpi, ale bogaci ludzie nie rozdają pieniędzy. Dlatego są kurwa bogaci. Kolejna sprawa jest cholernie przykra, bo w, tygo- w tydzień, w dwa tygodnie poumierali, e, poumierały wielkie persony z świata muzyki e, i w sumie wpadłem na ten, w sumie wpadłem na pomysł teraz, taki, żeby może dla nich chwilę pomilczeć. Jako że jestem tak zajebiście rozgadany, to może nawet nie będę wypowiadać na ich temat, tylko po prostu chwilę pomilczmy. Hm? No. E, ostatnia sprawa, że ostatnio jestem jakiś zajebiście rozluźniony, mam humor, mam energię, jest naprawdę fajnie. E, i, i się często uśmiecham. Wiem za sprawą czego?
I tyle. I tyle mogę wam powiedzieć. Eee, I to by było chyba na tyle. Eee, dzisiaj jeszcze będzie odcinek jeden i najprawdopodobniej dzisiaj jeszcze zrobimy live'a, bo jutro jest K S W, chcę sobie obejrzeć K S W, w niedzielę też zrobimy live'a, tak żeby trochę wam to e, zrekompensować. E, dziś jeszcze będzie właśnie odcinek z dziesięcioma najfajniejszymi rzeczami i to by było chyba na tyle. Wpadajcie na grupę Ancymonomatego, Face'a, Snapa, Instagrama, ocencie ten film koniecznie, fajnie widzieć wasze oceny, fajnie widzieć wasze komentarze, także piszcie również komentarze. E, zapraszam również na swojego Patronite'a, bo zauważyłem, że już mam dwóch patronów i to za dwadzieścia pięć złotych. Jestem wam cholernie wdzięczny, bo pozwalacie mi się również rozwijać. Naprawdę dziękuję wam cholernie mocno. Druga osoba została moim patronem, aż przeczytam. Kacprix. No myślę, że to jest Kacper. Chyba Kacper. No to dziękuję ci, Kacprze. I drugi jest chyba Olaf, nie pamiętam, ale dziękuję wam cholernie mocno. Wpadajcie również na sklep z koszuleczkami, z ciuchami. Dawno o tym nie wspominałem. spysinski kropka titres kropka com. Na pięćdziesiąt tysięcy również wydamy jakąś, e, jakąś bluzę wydamy. Może, do, może razem do tej epki. To było fajne. W ogóle teraz dawno o tym nie wspominałem, a fajne są ciuchy, także zapraszam, lato się zbliża, można pokazać, że jest się fajnym Ancymonem. I to było chyba na tyle. Widzimy się jeszcze dziś, jutro i w niedzielę. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bye.
Byłem na dnie, już tam nie wrócę. Byłem na dnie, już tam nie wrócę, nie. Byłem na dnie, już tam nie wrócę. Byłem na dnie, już tam nie wrócę, nie. Byłem na dnie, już tam nie wrócę. Byłem na dnie, już tam nie wrócę, nie. Byłem na dnie, już tam nie wrócę. Byłem na dnie, już tam nie wrócę, nie.